Witam w kolejnym odcinku Zwykłych Historii, tym razem poświęconym właśnie samej historii. Ile razy zdarzyło się Państwu usłyszeć, że historia to samo zakuwanie dat albo po prostu dosyć nudne fakty? Ile razy zdarzało się usłyszeć, że nauczyciel historii nie potrafił zarazić uczniów entuzjazmem do tego przedmiotu? Wielokrotnie. Ja jestem historykiem z wykształcenia i też zdarzało mi się natrafiać na słabych nauczycieli. Miałem też jednak szczęście spotkać z jednej strony dobrych nauczycieli historii, a także pasjonatów historii. I dziś o jednej z takich pasji porozmawiamy, a mianowicie o pasji do robienia czy tworzenia rekonstrukcji historycznych. A gościem naszego wideokastu, podcastu dzisiaj jest Daniel Wiktorowicz, który jest jednym z licznych bądź nielicznych, zaraz będziemy do tego dochodzić, miłośników rekonstrukcji historycznych w Polsce i miłośnikiem historii, jak się okazuje, od czasu szkolnego. Daniel, powiedz, jak to było w Twoim przypadku, jeśli chodzi o tego bakcyla historycznego? Czy złapałeś go już w szkole podstawowej? Jaki był Twój nauczyciel historii?
No, ja miałem szczęście do dobrego nauczyciela historii. Młody nauczyciel bezpośrednio po studiach, który trafił do mojej szkoły podstawowej, potrafił zarazić uczniów pomysłem na historię. Miał różne pomysły, na przykład pozwolił nam rozegrać bitwę pod Grunwaldem, rozrysował ustawienie początkowe sił krzyżackich, sił polskich i litewskich. I powiedział, no jakbyście to zagrali? No, pomysły były różne, czy jedne bardziej mądre, drugie mniej. A na koniec powiedział, a tak było naprawdę. I pokazał nam, jak przebiegały działania w czasie bitwy. Rozwinął również bardzo koło historyczne, ale to nie tylko takie koło historyczne, w którym siedzieliśmy, opowiadaliśmy o różnych mądrych rzeczach, ale jeździliśmy po całym Podlasiu, odwiedzaliśmy biblioteki, odwiedzaliśmy zabytki, więc było ciekawie.
Powiedz, jak Twoje wyobrażenia, jeśli chodzi o bitwę pod Grunwaldem, właśnie ewoluowały od czasu, kiedy byłeś małym chłopcem, byłeś w szkole, mogłeś odegrać tę bitwę pod Grunwaldem z kolegami. Wszyscy oglądaliśmy Krzyżaków wtedy z wypiekami na twarzy. Do momentu, kiedy mogłeś zauczestniczyć w rekonstrukcji tej bitwy, dużo już wiedziałeś i mogłeś się do niej przygotować w sposób taki bardzo rzetelny.
No, etapów było kilka. Pierwszy to rzeczywiście była fascynacja Sienkiewiczowską wizją Krzyżaków. Później czas zweryfikował, że była to mocno romantyczna wizja i pisana pod XIX-wiecznego odbiorcę. Kolejne to było zachłysnięcie się realizmem takiej bitwy, gdzie zamiast brokatów i jedwabi opisywanych tak pięknie przez Sienkiewicza pojawił się pot, zmęczenie, nogi, które po 15 minutach walki człowiek potyka się bardziej z nimi niż ze swoim przeciwnikiem.
A trzeci etap to był powrót do Krzyżaków, tylko Krzyżaków Forda, ponieważ jak się okazało, Ford przy kręceniu swojego filmu sięgnął bardzo głęboko do ikonografii z tego okresu. I owszem, pojawiają się tam uproszczenia w strojach, w zbrojach, w scenografiach, aczkolwiek bardzo oddają ducha tego okresu.
Ale jedno, co w filmach z epoki się nie zmienia, to właśnie chyba taka romantyczna wizja rycerza walczącego bądź konno, bądź pieszo, ale jednak no, z taką wielką fantazją machającego tym ciężkim mieczem, a to przecież kawał ciężkiej fizycznej roboty.
No właśnie ta fantazja czasami jest w filmach historycznych przeważa nad historycznością. Twórcy filmów przygotowują swoje dzieła dla współczesnego odbiorcy, w związku z czym dostarczają mu taki produkt, który jest dla niego łatwy do przyjęcia, lekkostrawny, wpisujący się w taką ogólną wiedzę społeczną, która funkcjonuje o czasach rycerza. Rycerz miał walczyć 10 godzin w zbroi ważącej 90 kilo, miał uwodzić księżniczkę, ale tylko czysto platonicznie za jej rękawiczkę, ewentualnie szarfę i tyle. Natomiast to, co dostajemy w filmach, no, ma się nijak do realiów historycznych. Te czasy były dosyć twarde, dosyć brutalne. No, bądźmy szczerzy, rycerze walcząc nie robili tego tak jak teraz dla przyjemności czy dla publiczności, tylko były to toczone wojny na śmierć i życie. Tam trup słał się gęsto, a litość okazywano tylko wtedy, kiedy zaczynało się to opłacać.
Czytałem kiedyś w jednym z opracowań historycznych, że tak naprawdę w takiej prawdziwej bitwie średniowiecznej ten rycerz w pierwszym szeregu był w stanie, <clears throat> jeżeli był rzeczywiście bardzo dobry, pokonać kilku przeciwników, może trzech, może pięciu. Opadał z sił i zwykle gdzieś tam w pewnym momencie ginął. W jego miejsce wchodził następny. Czy to rzeczywiście tak mogło wyglądać? Czy...
Nie, nie aż tak, ale rzeczywiście nie było to kilkugodzinne machanie miecza. Siłą rycerstwa takiego późnośredniowiecznego była szarża konna. Szarża konna, która wbijała się w przeciwnika, przebijała się na jego drugą stronę, oskrzydlała, dzieliła. W momencie, kiedy taka szarża została powstrzymana, zaczynała się wyżynka i tak naprawdę konnica i ten ciężkozbrojny rycerz tracił na impecie, tracił na skuteczności. Natomiast taki rycerz w pełnej, pięknej zbroi najczęściej był flankowany przez dwóch, pięciu, czasami siedmiu zbrojnych przybocznych, którzy w takiej sytuacji wytracenia impetu mieli go osłaniać. Tworzył tak zwany poczet rycerski. Tworzyło najczęściej właśnie od 3 do 7, 9 osób, plus oczywiście jeszcze w taborach kilkanaście, kilkadziesiąt osób, które zajmowały się stroną logistyczną takiej walki.
O tej części taborowej, obozowej też chwilę porozmawiamy, natomiast tutaj przyniosłeś jeden eksponat w podcaście, tego oczywiście pokazać nie możemy, ale na YouTube jak najbardziej. To jest hełm późniejszy, to nie jest hełm spod Grunwaldu, ale widzimy, że jest to bardzo masywna konstrukcja.
Z <clears throat> bardzo ciężką, umówmy się, przyłbicą, tak? I
Zasłoną. Przyłbica to typ hełmu.
zasłoną, tak. I rozumiem, że tak naprawdę w równym stopniu miało to chronić przed bezpośrednim uderzeniem mieczem, jak i przed takimi przypadkowymi szturchnięciami gdzieś tam w tym bitewnym szale, kiedy...
No, z punktu widzenia twórcy historycznego znacznie bardziej niebezpieczne są uderzenia przypadkowe, te, które otrzymujemy przy zamachu czy przy cofaniu przez osobę, która nas nie widzi, niż kontrolowana szermierka z osobą, z którą toczymy pojedynek. Natomiast hełm, o którym wspomniałeś, to jest późnośredniowieczna salada, część gotyckiej zbroi, takiego szczytowego już punktu rozwojowego zbroi średniowiecznych. W zasadzie później były już tylko zbroje maksymiliańskie, tak zwane, czyli zbroje renesansowe. Owszem, miały zastosowanie bojowe, aczkolwiek częściej stosowanie na turniejach. No, to jeszcze jest ten ostatni etap, w którym łączono funkcjonalność z urodą, skutecznością.
Ilu jest rekonstruktorów historycznych w Polsce? Biorąc pod uwagę, że mówimy o pasjonatach bardzo różnych epok tak naprawdę i odtwarzamy w Polsce i starcia dwudziestowieczne, i starcia właśnie średniowieczne, no jakby przemieszczamy się przez epoki. Rozumiem, że niektórzy z tych rekonstruktorów wędrują między epokami, a niektórzy są bardziej wierni jednej konkretnej epoce. Jak to wygląda z twojego punktu widzenia?
No to jest bardzo dynamiczne. Znaczy, możemy spróbować uchwycić dzień dzisiejszy i byłoby to około 10, może kilkunastu tysięcy osób zaangażowanych w różne formy odtwórstwa historycznego. Dzieli się to mniej więcej pół na pół w okres II i I wojny światowej oraz wcześniejsze epoki, czyli epoka napoleońska, XVII wiek, średniowiecze, wczesne, późne. W momencie, w którym ruch rycerski startował w Polsce, czyli na początku lat 90., było około 300 osób. Wtedy rzeczywiście na jednej imprezie potrafili spotkać się rzymscy legioniści, wczesnośredniowieczni goci, późnośredniowieczny rycerz i muszkieter z muszkietem. Już od dobrych 20 lat te imprezy są bardziej dedykowane, czasami osadzane w konkretną datę, tak żeby uczestnicy mogli przygotować się z wyposażeniem, sprzętem, zapewnić sobie stroje odpowiadające realiom danej epoki. A też wracając do samych uczestników. Uczestników też można by podzielić na takich twardych, twarde centrum uczestniczące w inscenizacjach i tego jest kilka tysięcy. Przynajmniej drugie tyle, a podejrzewam, że i więcej, jest uczestników Którzy zdarzają się od czasu do czasu. Raz w sezonie, raz na dwa sezony. Pojawiają się, odchodzą, reprezentują nieco niższy poziom pod względem uzbrojenia, czy stroju, czy realiów obozowych. A do tego dochodzi jeszcze dwukrotność tej podstawowej liczby tak zwanych wolnych elektronów, które pojawiają się na jednej imprezie, nie spodoba im się albo spodoba im się na tyle, żeby wrócić za kilka lat. Często są to na przykład dziewczyny od twórców historycznych, czy też chłopcy, bo dziewczyn jest rzeczywiście w ruchu bardzo wielu, ale śmiało można zakładać, że do około 20 tysięcy obecnie sięga. Tak? Badania ilościowe, takie dokładne, były prowadzone w latach 2006-2008 i wtedy mówiono o 6 mniej więcej tysiącach ludzi. 3000 średniowiecze, 3000 pozostałe, ale w międzyczasie mieliśmy Grunwald 2010, wielką imprezę o skali ogólnoeuropejskiej, a nawet ogólnoświatowej, która mocno dała wiatr w żagle odtwórstwa historycznego i rozwinął się trend odtwórstwa dwudziestowiecznego, czyli pierwsza, druga wojna światowa, która w tej chwili przebojem zagarnia kolejne imprezy.
To, że jest to w tej chwili już rynek i w sumie dosyć popularny, to też wynika z tego, jak zmieniły się realia funkcjonowania odtwórców. Ci tacy najbardziej ortodoksyjni, do których ty się zaliczasz, ci pionierzy, wytworzyliście bardzo wiele strojów, elementów, wyposażenia samodzielnie. Szukaliście kuźni, w której można coś wykuć, szukaliście rzemieślników, którzy potrafią coś zrobić. Pamiętam, jak kiedyś składałeś zbroję kolczą, cierpliwie operując kombinerkami. Swoją drogą kombinerek nie było w średniowieczu, więc zastanawiam się, jak oni to wtedy robili, ale to jest inny temat trochę. Natomiast teraz coraz więcej chyba tego ekwipunku można po prostu kupić, sprowadzić z zagranicy. Czyli to by pokazywało, że gdzieś tam inni też zobaczyli w tym jakiś rynek i prawa globalizacji również wtargnęły tutaj.
Znaczy, tak jest z każdym hobby. Są dwa sposoby uprawiania hobby. Trzeba mieć bardzo dużo czasu albo bardzo dużo pieniędzy. Czasu mamy coraz mniej, w związku z czym pieniądz troszeczkę zabiera nam tę pasję rozłożoną w czasie. I rzeczywiście w czasach, kiedy startowaliśmy na początku lat 90., jeżeli chciałeś mieć buty, to musiałeś sobie umieć uszyć buty. Jeżeli chciałeś mieć strój, to musiałeś go umieć uszyć. Ewentualnie miałeś szczęście mieć dziewczynę, czyli żonę, która dla ciebie coś takiego uszyła. W międzyczasie pojawiły się wyspecjalizowane firmy, które robią takie rzeczy komercyjnie. Dzisiaj z pełną kartą kredytową w ciągu 15 minut jesteśmy w stanie z grubsza przygotować się do występów w każdej epoce, mając dostęp do internetu. Wspomniałeś o globalizacji. Racja. Indie przejęły na siebie na przykład produkcję kolczug, to o czym wspomniałeś. W tej chwili świat zalany jest indyjskimi kolczugami.
Skąd oni wiedzą, jak to robić? <laughs>
Do XIX wieku oni tego używali, więc tam pewnie jeszcze byli ludzie, którzy takie rzeczy nosili. Ale nie tylko globalizacja. Znajomy zamawiał zbroję, pełną zbroję XV-wieczną w Afryce.
Wow.
Okazało się, że cały proces wyjazdu na pomiar, na odbiór, łącznie z wytworzeniem takiej zbroi, swoją drogą zbroja jest bardzo piękna, wyszedł mu znacznie taniej niż u wyspecjalizowanych rzemieślników na terenie Europy czy Stanów Zjednoczonych, którzy za konkretne pieniądze robią, no powiedzmy, średniej jakości sprzęt.
Widzieliśmy jakiś czas temu, jak już mówimy o rzemieślnikach, to jest ciekawy wątek, <clears throat> powrót z Dunów, kiedy powróciła moda na budowanie pieców kaflowych na przykład w Polsce. Czy według Ciebie istnieje szansa, że pojawi się jakieś większe branie na właśnie płatnerzy chociażby, czy ludzi, którzy się specjalizują w robieniu takich rzeczy, czy to raczej jest robione przy okazji przez ludzi, którzy zajmują się innymi rzeczami?
To już wróciło. Są wyspecjalizowane firmy, które zajmują się na przykład tylko szyciem pochew do mieczy albo tylko produkcją tarcz. Przy czym taki specjalista to nie jest tylko podstawowy pakiet umiejętności, podstawowy pakiet narzędzi, ale lata doświadczeń. W związku z czym specjalizując się wypiera z rynku słabszych, a tym samym wracamy do wspomnianej globalizacji. Będzie swoje produkty sprzedawał w Polsce, w Czechach, we Francji i eksportował do Stanów Zjednoczonych. Są firmy, które szyją namioty, są płatnerze. W tej chwili przeżywamy powrót nożorobów, czyli takich kowali krótkich, <laughs> tak humorystycznie ich nazywając, ponieważ przygotowanie dobrze zahartowanego, wytrzymałego i dobrze pracującego ostrza to jest prawdziwa sztuka.
Mhm.
Do tego trzeba mieć odpowiedni sprzęt, odpowiednie kowadło, odpowiednie miejsce do hartowania. Natomiast nóż o długości 20, 30 kilku centymetrów można zrobić w krótkim palenisku, na krótkim kowadle, zahartować w warunkach hobbystyczno-warsztatowych i to dało się zauważyć już jakiś czas temu, że tacy drobni kowale wracają, może z czasem wezmą się też za większe projekty.
Wróćmy trochę do tych wątków szkolnych, edukacyjnych. Powiedz, czy według Ciebie rekonstrukcje historyczne i takie myślenie o historii tworzonej tu na żywo, taką, którą można pokazać, dotknąć, czy to według Ciebie jest taki kierunek, którym można spróbować zachęcić młodych ludzi do tego, żeby się bardziej historią interesowali, żeby im pokazać, że tu nie chodzi tylko o zakuwanie dat, tylko jest w tym coś więcej, że można dotknąć praktycznie tej epoki, o której się czyta?
Żywe lekcje historii święcą triumfy już od dobrych 30 lat. W myśl zasady powiedz mi, a zapomnę, pokaż, a zapamiętam, daj mi spróbować, a zrozumiem, wzięcie do ręki miecza czy zmierzenia się z zakładaniem kolczugi pozostaje człowiekowi w głowie. Przestają to być suche daty. Większości ludzi zapytam historię, nie, nie, to jest nudne, to są ciągi dat do wykucia i nic nieznaczące fakty. Tylko że te fakty opowiadają o życiu prawdziwych ludzi, o tym, co zdarzyło się kiedyś, o takim dniu codziennym, tyle tylko, że 500, 1000, 2000 lat wcześniej. Możliwość dotknięcia, spróbowania tego pociąga za sobą ciekawość, rozbudza tą ciekawość. Jeżeli mogę podnieść miecz, to może będę w stanie nałożyć hełm. A jeżeli będę miał miecz i hełm, to może dowiem się, jak można nim fechtować.
Bardzo ciekawy wątek poruszyłeś, tego tak naprawdę wpływu życia dnia codziennego na to, co się dzieje w ogóle w historii i na procesy historyczne. Widzieliśmy tą ewolucję <clears throat> w świecie chociażby rycerskim, gdzie rycerz to na początku rzeczywiście była bardzo szlachetna postać. Nawet można by powiedzieć, że można by ją było dopasować do tych legend, które my znamy, jakoś tam arturiańskich. Z biegiem czasu, kiedy potrzeby wojenne zaczęły wkraczać na taki obszar, że trzeba było więcej ludzi do walki, trzeba było zaciągać ludzi, trzeba było im płacić za to, że walczą po naszej stronie, czyli pojawiło się wojsko zaciężne. Nagle się okazało, że i ten honor rycerski, i jeszcze parę innych ideałów pomału legło w błocie takiej codzienności po prostu.
No, to tutaj chyba najlepiej ducha tego oddaje powiedzenie Landsknechtów szwajcarskiej gwardii piechoty. Daj nam Boże 100 lat wojny i ani jednego dnia bitwy. Ci ludzie byli opłacani od roku służby, a nie od ilości bitew, które stoczyli. Ten pragmatyzm zresztą pozostał Szwajcarom do dzisiaj. W wojsku zaciężnym z czasem staje się coraz, coraz większy. Jeżeli nam płacicie, to walczymy. Jeżeli przestajecie nam płacić, przestajemy walczyć. Nie wchodzi już w grę wierność wobec władcy, wierność wobec idei czy kraju, który się prezentuje, tylko po prostu żołd. Toczenie wojen się komercjalizuje. No to widzimy na przestrzeni ostatnich 500 lat. Tak naprawdę XIX wiek już wnosi początek XX wieku, a początek XX wieku z zupełnie komercyjnymi firmami, które toczą wojny w imieniu państw, które je wynajmują, Osiągnął chyba szczyt tego typu rozwiązań. Natomiast życie codzienne żołnierza nie było łatwe. Wydaje nam się, że żołnierz to jest walka. Walka, walka, miecz. Mam miecz, jestem rycerzem. No z tym mieczem to jest nie do końca tak. Znaczy faktycznie, nawet w ruchu odtwórstwa historycznego, na początku lat 90., kiedy miałeś miecz, byłeś rycerzem. W pewnym momencie to się odwróciło. Miecz, o mieczu to myślisz na koniec. Na początek masz prawo mieć buty. Jeżeli startuje się z przygotowaniem do takiej imprezy, trzeba zapewnić sobie odpowiedni strój. Jeżeli występuje się jako plebejusz, to on ma prawo mieć buty, aczkolwiek nie konieczność. Wiele osób z tego przywileju korzystało i błyskawicznie po pierwszej imprezie inwestowali w buty, ponieważ zupełnie jesteśmy przystosowani do chodzenia na bosaka przez dzień czy przez dwa po bruku czy kamiennym dziedzińcu. Życie obozowe to życie codzienne, to przygotowanie posiłków, to praczki, rozstawianie namiotów, to przysłowiowe budowanie latryn, bo z takich małych elementów składa się odtwórstwo, o którym wspomnieliśmy. To nie są tylko bitwy. To nie jest tylko rycerz w lśniącej zbroi, ale to jest ten sam rycerz obierający marchewkę, żeby w kociołku na trójnogu nad ogniskiem przygotować sobie wieczorny ciepły posiłek.
To jeśli teraz rozmawiamy o tym, że odtwórstwo historyczne, te rekonstrukcje mają przyciągać zainteresowanie młodych ludzi historią, to pytanie właśnie, w jakim stopniu przyciąga ich zainteresowanie to życie codzienne, bo filmy, czy Hollywood słynne, ono poszło w stronę odtwarzania tych wielkich bitew właśnie ze względu na to, że to były wielkie, wspaniałe widowiska. Natomiast odtwórstwo historyczne wydaje się zmierzać taką drogą, chcemy się zbliżyć jak najbardziej do realiów. Chcemy wam pokazać, że wieś średniowieczna na przykład funkcjonowała w jakichś określonych zasadach. Tak? Mamy tą archeologię taką odtwórczą, która pokazuje, jak kiedyś tam funkcjonowała na przykład. Więc skupiamy się na życiu codziennym bardziej, które wydaje się, no, nie jest takie porywające jak właśnie te wyjątkowe wydarzenia historyczne. A jednak przyciąga, tak?
Obozing na trawingu pociąga. Jest to niewątpliwie jedna z ciekawszych części socjalnego życia w trakcie imprez. Natomiast temat jest bardzo szeroki. Po pierwsze, mówiłeś o tym, że Hollywood odchodzi od realizmu, zdążając w kierunku takiej epickości.
Kolejne filmy opowiadające o historii mają coraz mniej wspólnego z historią, a są coraz bardziej współczesne. Mówią o punkcie widzenia współczesnego człowieka, współczesnym językiem i dopasując to do współczesnych realiów w taki sposób, żeby dla odbiorcy było to miłe, łatwe i przyjemne przy oglądaniu. Dlatego szczególnie w przypadku tej wcześniejszej historii, sięgamy do średniowiecza, sięgamy do wczesnego średniowiecza, na przykład do bardzo popularnego serialu Wikingowie, współczesnym ludziom z jednej strony łatwo jest się z tym identyfikować, bo dostają już przygotowaną, romantyczną wizję świata, w który mogą się wpisać. Z drugiej strony pojawia się w pewnym momencie pewien dysonans, ale ci ludzie żyli w innym kontekście kulturowym, społecznym, historycznym. Ci ciekawsi zajrzą do książek. I w tym momencie zaczyna się wędrówka od zabawy, od takiego czysto, czysto rozrywkowego aspektu odtwórstwa w kierunku pogłębiania wiedzy historycznej. Pojawiają się książki, pojawiają się opracowania. Bardzo wielu odtwórców, którzy jako nastolatkowie w liceum jeszcze startują jako giermkowie czy pomocnicy, idzie na kierunki historyczne czy archeologię. Pogłębia się to. To również przekłada się na odtwórstwo. Z stroju na przykład, który tylko wyglądał mniej więcej tak, jak wyglądały stroje historyczne, pojawiają się w pełni odtworzone eksponaty o walorach muzealnych, z ręcznie tkanego materiału, ręcznie szyte, z ręcznymi haftami, stemplowanych tkanin, etc., etc. Drugi taki aspekt identyfikacji z historią to coś, o czym wspominałem wcześniej, czyli rozwijający się nurt odtwórstwa pierwszo- i drugowojennego. Są to czasy relatywnie bliskie. Żyją jeszcze ludzie, którzy pamiętają te czasy. Można skonfrontować ich wspomnienia z tym, co możemy przeczytać w książkach. Oczywiście pojawia się też tutaj element romantycznego postrzegania czasu, no ale jest to naturalne, że umysł ludzki dokłada pewne wartości albo wygładza pewne wartości.
No i niezwykle istotny element patriotyczny, bo jedną z największych rekonstrukcji w historii w ogóle, jaka się odbywa zresztą regularnie, to jest bitwa pod Gettysburgiem, czyli to, co Amerykanie odtwarzają, jedno z kluczowych wydarzeń wojny secesyjnej, w której uczestniczą tysiące ludzi co roku. I chyba jest taką najbardziej ikoniczną, że tak można powiedzieć, bitwą odtwarzaną regularnie. Ten patriotyzm, on oczywiście powoduje, że zawieszamy się na pewnych funkcjach tych rekonstrukcji. Chcemy budować swoje poczucie dumy narodowej, Mniej chyba tutaj zwracamy właśnie uwagę na ten realizm, o którym wcześniej mówiliśmy, a bardziej na budowanie tej tożsamości, na której nam zależy.
No, oczywiście. Tak. No i bardziej chodziło mi o to, że w pewnym momencie hobby odrywa się od takiego aspektu czysto rozrywkowego i ewoluuje w innych kierunkach. Może to być na przykład kierunek naukowy, czy pogłębianie wiedzy, może być aspekt patriotyczny, czy patriotyczno-narodowy, o którym wspomniałeś i który jest bardzo mocny w środowisku odtwórców historycznych. Tutaj świetnym przykładem może być parada z okazji Dnia Wojska Polskiego, która kilka lat temu odbyła się w Warszawie, gdzie reprezentowane były wszystkie grupy odtwórców od wczesnego średniowiecza po dwudziestowieczną na przykład kawalerię i ilość chętnych do udziału w tej paradzie była ogromna. I była ogromna ponad podziałami politycznymi, światopoglądami. Patriotyzm sięga dalej niż tylko aktualny stan polityki.
Jasne. Powiedz, jako odtwórca skupiasz się raczej, mimo że tutaj mamy eksponaty z różnych epok, rzeczywiście bardziej na tym średniowieczu, ale rozumiem, że to nie jest tak, że chciałbyś się cofnąć do średniowiecza.
No nie. Ze średniowiecza bardziej cenię sobie hobby niż zamieszkiwanie tych czasów. Jednak miękki papier toaletowy i dobra opieka stomatologiczna to są fajne rzeczy.
Co byś miał powiedzieć młodym ludziom, którzy mówią swoim rodzicom, nie chcę się uczyć historii, to nudne, to tylko zestaw dat, szkoda czasu.
Pomyślcie o historii jako przygodzie, przygodzie i tajemnicy. Wspomniany przeze mnie na początku nauczyciel historii, jeden z takich punktów kluczowych zarażania pasją do historii było przyjście na zastępstwo, na zupełnie inną lekcję, na której powiedział: ja się nie znam na tym przedmiocie, mam zastępstwo, ale słuchajcie, za 2 tygodnie zaczynają się wam wakacje i mam tutaj świetną powieść sensacyjną, w zasadzie jest to taki western. Po czym wyciągnął jeden z tomów trylogii. Posłuchaliśmy o zajeździe Bohuna, o związaniu Zagłoby w kij do jego własnej szabli i rzeczywiście była to świetna powieść sensacyjna, a w zasadzie western. Historia to przygoda, to nie tylko daty. Możesz nie znać dat, ale kiedy ją zrozumiesz, poczujesz ją.
Dzięki. Gościem Zwykłych Historii był Daniel Wiktorowicz. Dziękuję Ci bardzo za wizytę.
Dziękuję bardzo.